Cześć, tu Rafał Mazur. Mam nadzieję, że mam Twoją pełną uwagę, bo chcę zaproponować ci coś wyjątkowego i całkowicie nowego, a mianowicie krótki, acz soczysty program Uwolni Zakładnika. Czyli nagranie o tym, dlaczego nie osiągamy naszych celów i jak szybko to zmienić. Omawiam w nim 7 zasad skutecznego działania oraz dwa mity, które najbardziej nam szkodzą. A zasady, które pomogą ci ruszyć z miejsca, a potem utrzymać się na prostej drodze, to zasada PKP. Czyli to, czego nauczyłem się od jednego z najlepszych sprzedawców na świecie. Potem przejdziemy do zasady 5 sekund, która pozwoli Ci zacząć działać bez tracenia czasu w każdych okolicznościach. Zasada trzecia, czyli zasada linii prostej, pokaże Ci, jak bardzo ważnym jest, by nie komplikować sobie życia. Zasada podstawowych ruchów wyjaśni nam jeden z sekretów Arnolda Schwarzeneggera i jego nadzwyczajnej kariery z kolei w zasadzie małych zwycięstw nauczę jak uzależnić swój mózg od wygrywania. Następnie mistrz olimpijski w zapasach Dan Gable opowie nam o swojej niezawodnej zasadzie realizowania celów, czyli w zasadzie 30 dni, by na końcu John D Rockefeller, dokładnie ten Rockefeller, ujawnił nam swoje sekrety wyrabiania siły woli i budowania. Swojego bogactwa. Dowiesz się też, czym jest mit emocji? Czyli dlaczego nie ma czegoś takiego jak emocje dobre i złe, oraz poznasz iluzję czarno-białego świata, gdzie udowodnię, że powód, dla którego czegoś nie robisz, może być najważniejszym powodem, dla którego warto to zrobić. W skrócie, warto, bo w 92 minuty nauczę Cię, jak działać skutecznie, niezależnie od okoliczności, otrzymasz plan na najbliższych kilka sekund, na dziś oraz na najbliższy miesiąc. A ponieważ nasze życie składa się z. Sekund i z dziś oraz z miesięcy, dzięki uwolnij zakładnika, zyskasz pewny i sprawdzony sposób na to, jak być skuteczną i spełnioną osobą. Zatem zapraszam na stronę tego wyjątkowego programu i zapraszam Cię do zapoznania się z jego szerokim fragmentem dzięki rafałmazurzeniaskiniowca.pl